Hej, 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 kochani moi, witam Was w przedostatnim zdrapmasie, dwudziestym trzecim. Ja pierdzielę, jutro Wigilia. Normalnie czas tak zleciał, nie wiadomo kiedy. Cukiereczek, przedostatni cukiereczek. Wierz w baśnie, no tak, wierz w bajki, w ludzi, w baśnie, co jeszcze? Minionek, myślę, że to jest minionek, jak z tej bajki. dwudziesty trzeci, no zaraz kalendarz do wypierdzielenia. Jest dwudziesty trzeci, tutaj, tutaj, tutaj. Czekoladka zapewne, tak jest. Jedna z moich ulubionych, tak wiem, powtarzam się. Ups, ups, ups. No i patrzymy, jakiego harmsika my tu mamy. Przedostatni smutek, żal i rozpacz. Też mamy nasuwany. I co to jest takiego? Jezus, leci mi, leci. O Jezus, stara dupa. Trzeba schylić, to już wiecie. Serducho, zobaczcie, piękne takie serducho. Serducho z wyciętymi takimi gwiazdkami, taki nasuwany, piękny, piękny. No i co? Ostatnie szanse. Czy będzie gwiazda? Będzie czy nie? No nie będzie, bo jest niestety za trzysta złotych choinka. No nie chcą dać, nie chcą. Odliczanie, przedostatnie okienko. No zaraz podpalę zdrapkę. Dobra, naprawdę masakiera. Trochę sobie, o! Będzie prezent? Niestety, gwiazda za stówkę, ale tu nie szukamy gwiazdy. Angielskie. Odliczanie. Sweterek. I co to jest? Jakiś badziew. Za czterdzieści funtów. Ja jestem ślepa, to wiecie. Okieneczko dwudzieste trzecie. Jutro będziemy trochę tu drapać. Ostatni dzień. O matko. Świeca. Warstwa może wiecie, taka kulawa przez te leżenie długie. Gdzie jest świeca? Świeca, świeca, świeca. Tu jest świeca. Okidoki. Bierzemy się za linię z numerem dwudziestym trzecim. Jutro dwie ostatnie zdrapiemy. Jest dwudziesty trzeci, jest. Zobaczymy, czy linie coś jeszcze dadzą, czy to, wiecie, już nie ma nic. Leżak i motyl. Trzymajcie kciuki. Leżak, motyl. Trochę się przesuniemy z tą świecą. Leżak, leżak. Ok.
Cytryna i piłka. Trochę tak za bardzo. Cytryna i piłka. No już niestety pomijam, normalka. Serce i lody. Serce i lody. Ok. Kwiat i księżyc. Arbuz i korona. Arbuz i korona. Nie wiem, albo nie widzę, albo nie ma. Czapa i parasol. Czapka i parasol. Ok. Dzwon. Tu jest dzwon. To wszystko. Łódź i kości. Ok. Ptak i tęcza. Chyba tyle. Diament i słoneczko. Ok. Podkowa i rower. Podkowa, podkowa. Ok. Kolejne dwa. Krab i okulary. Krab, okulary. Wiatrak i słoń. Nie widzę. I moneta. Mamy tylko tutaj, czyli linie pięknie puste. W cudzysłowie oczywiście piękne. Koperta. Przedostatnia, słuchajcie, koperta. Numerek dwudziesty trzeci. Oj, smutek. Nie będzie już kopert. <laughs> Mamy Deluxe siedem, pół miliona w banku, plaster miodu, dziesięć razy kasa, szczęśliwe linie i czarny kot. To lecimy, szukamy liczb dwadzieścia pięć i dwadzieścia jeden. A mamy jedenaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści sześć, czterdzieści jeden, trzydzieści jeden, czterdzieści pięć, szesnaście i czterdzieści dwa. Szczęśliwe linie. Tak, żebyście widzieli.
Po dwa symbole jedziemy. Klucz i tęcza. Klucz, tęcza, już mam uraz do linii. <laughs> Truskawa i jabłko. Truskawa, jabłko. Śliwka i słoneczko. Złoto i cytryna. Diament i ananas. Diament i ananas. Pik. Słoń i biedronka. Słoń i biedronka. Krab i arbuz. O proszę, jest linia. Gruszka i kości. No kolejna linia, niemożliwe. Będzie sześć złotych. Sakwa i księżyc. Trefl i serducho i gwiazda. O proszę, trzecia linia, także sprawdzamy. Mamy trzy, sześć i dziewięć złotych. Super. S kontrolne. Sobie później sprawdzę, ale możecie mi potwierdzić. No fajnie, fajnie. dziesięć razy kasa. Szukamy wygrywających liczb i mnożników. Jest trzydzieści dziewięć, dziewięć, dwadzieścia dziewięć i jeden. A mamy dwadzieścia siedem, osiemnaście, trzydzieści, trzydzieści siedem, trójka, osiem, szesnaście, trzydzieści jeden, jedenaście i sześć. No niestety te zdrapmasy, jeżeli chodzi o zdrapki, u mnie nie należą do udanych. Szukamy trzech takich samych symboli. Złoto, korona, gwiazda, koniczyna, bank, skrzynia, portfel, skrzynia, koniczyna i plik, złoto, gwiazda, sejf, plaster, kwiaty, portfel, tęcza, podkowa, diament, diament, ul, podkowa, tęcza, skrzynia, a tu arbuz, kolejny pustak do śmietnika, pięćset tysięcy w banku. Szukamy wygrywających liczb, złota i banku. Mamy, co my tu mamy? jeden, siedem, trzydzieści jeden, piętnaście i trzynaście.
A mamy siedemnaście, trzydzieści trzy, cztery, dwa, trzydzieści, same oboki, trzydzieści pięć, czternaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia pięć, pięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem, trzydzieści sześć, dwanaście, czterdzieści, osiemnaście, osiem, jedenaście, szesnaście i dwadzieścia jeden. Pustak, pustak goni pustaka. Deluxe siedem, szukamy siódemek. Ostatnia zdrapka. Mamy trzy, dwa, osiem, cztery, pięć, cztery, dwa, dziewięć, jeden, dziewięć, jeden, sześć, osiem, sześć, dwa, trzy, pięć, dziewięć, sześć i osiem. Także totalna klapa. Podsumowując, jedna zdrapeczka, szczęśliwe linie dała dziewięć złotych. Mamy czekoladkę Kindera, minionka, cukierka i piękne serduszko Harmsik. Jeżeli Wam się podobało, stawcie łapeczki, subskrypcje, a ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w ostatnim wigilijnym zdrapmasie. Pa, pa, pa!